Spójrzmy na kolejne ćwiczenie. Tutaj zwróćcie uwagę, że mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, bo i tutaj, i tutaj w podstawie znajduje się dwójka, czyli wówczas należy dodać do siebie wykładniki, czyli przepiszemy wspólną podstawę i dodamy 2 trzecie dodać 4 trzecie. Czyli otrzymamy 2 do 6 trzecich. No oczywiście 6 podzielić przez 3 to będzie 2, czyli mamy 2 do kwadratu, a więc 4. Podobnie tutaj mamy także mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli przepiszemy sobie wspólną podstawę, a wykładniki dodamy, czyli 4 trzecie dodać 5 trzecich, czyli mamy 5 do potęgi 9 trzecich, a 9 podzielić przez 3 to 3, czyli mamy 5 do sześcianu, a to będzie 5 razy 5 25, razy 5 125. Spójrzmy dalej. Tym razem mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki należy odjąć. A więc przepiszmy sobie wspólną podstawę, a w wykładniku mamy 9 drugich odjąć 5 drugich. Czyli otrzymamy 4, 9 odjąć 5 to 4, tak? Czyli mamy 4 drugie, a 4 podzielić przez 2 to 2, czyli mamy 4 do kwadratu, czyli 16. Przykład następny. Tu także mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, czyli odejmiemy od siebie wykładniki, czyli mamy 2 do 7,5 odjąć 2,5, czyli mamy 2 do potęgi piątej, a to będzie równe 32. No i przykład ostatni. Tu mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki do siebie dodamy, czyli mamy 3 do potęgi 1 druga, dodać minus 1 trzecia i dodać 1 szósta. Plus i minus dadzą nam minus, czyli tak naprawdę mamy 3 do 1 drugiej, odjąć 1 trzecia i dodać 1 szósta. Następnie należy oczywiście to sobie sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli wspólnym mianownikiem będzie szóstka. Czyli mamy tak, no tutaj będziemy mnożyli przez 3, tutaj należy pomnożyć przez 2 i jeszcze dodać 1, czyli mamy 3 do 3 odjąć 2, 1, 1 plus 1, 2, czyli do 2 szóstych, czyli 3 do 1 trzeciej.